Do oprawki od slajdów wkładamy obok siebie dwa ucięte paski czarnego papieru tak, aby powstała wąska szczelina. Szczelinę wkładamy do rzutnika do przezroczy, który jest źródłem światła białego. Rzutnik ustawiamy w odległości od 1 do 2 metrów od ściany, która pełni rolę ekranu. Włączamy rzutnik i ustawiamy ostrość. Za obiektywem ustawiamy szklany pryzmat zakupiony w internecie. Światło, przechodząc przez pryzmat, dwukrotnie załamuje się ku podstawie. Światło białe składa się ze wszystkich kolorów, a każdy kolor ma inną długość fali. Najkrótszą długość ma światło fioletowe, a najdłuższą czerwony. Promień świetlny, przechodząc z powietrza do szkła, załamuje się tym bardziej, im krótsza jest długość fali światła. Wobec tego najbardziej załamuje się kolor fioletowy, a najmniej czerwony. Następuje więc rozszczepienie światła białego na poszczególne kolory.